Kilka rzeczy na temat przede wszystkim produkcji hardware'u, ale głównie chciałbym wam powiedzieć o tym, jak tak naprawdę powstają takie projekty. Oczywiście już mieliście świetne, świetne przykłady wcześniej. Nie chciałbym też oczywiście tego za dużo opowiadać, bo tak naprawdę jest to ostatnia prezentacja, więc każdy chce sobie skoczyć tam po piwko do baru. Może zacznę od tego tak naprawdę, jak to się wszystko zaczęło, tak? No bo w Krakowie mamy dwie firmy, które robią mikrolokalizację i to robi się takie bardzo ciekawe. No na przykład ja słyszałem różne historie od naszych klientów, gdzie na przykład niektórzy pytają, czy to nie jest tak, że czasami, nie wiem, byliśmy braćmi i rozdzieliliśmy się i robiliśmy dwie różne rzeczy, albo czy na przykład to nie jest tak jak Nike i Adidas, gdzie po prostu dwóch founderów pokłóciło się, rozstało i stworzyło dwa różne produkty. Nie, tak właśnie nie było i zawsze, zawsze, zawsze fajnie to tłumaczyć albo też słuchać tych wszystkich opowieści. Poproszę o slajdzik następny. Tak naprawdę beacony, nie wiem, czy jest ktoś, kto nie słyszał, czym jest beacon. Nie wie, co to jest beacon. Jedna osoba, dwie, trzy, super, cztery. No to beacon to jest takie małe urządzonko, które w środku ma taki chip Bluetooth Low Energy, pokaźną baterię i cały czas wysyła jakiś tam sobie sygnał, za pomocą którego jesteśmy w stanie zidentyfikować tego beacona i jakiś kontekst wprowadzić do na przykład aplikacji mobilnej, która dzięki temu jest w stanie rozpoznać bliskość do tego urządzenia wewnątrz pomieszczeń, ale nie tylko. To tak pokrótce. Generalnie zastosowań jest bardzo dużo. My zaczynaliśmy od takiego zastosowania. Spotkałem się kiedyś, praktycznie rok temu, prawie rok temu, spotkałem się z dwoma kolegami, dwóch Tomków. Jeden jest osobą niewidomą od 16 roku życia i mieli taki problem. Chcieli stworzyć coś, co umożliwiałoby zwiedzanie muzeów osobom niewidomym. Oczywiście pewnie część z Was pomyśli sobie, po co osoba niewidoma ma zwiedzać muzeum. Otóż no, tutaj jest dużo filozofii, ale jednak tak, chcą zwiedzać muzea i chcieliby, żeby ten proces był prosty i fajny, tak? Na chwilę obecną, no, wtedy sytuacja była bardzo dramatyczna, no, praktycznie na całym świecie nie było rozwiązań dla osób niewidomych, a te, które były, to były po prostu beznadziejne. Więc wymyśliliśmy, że coś z tym tematem zrobimy. Ja wtedy akurat skończyłem pracę w innej firmie i zaczynałem coś nowego, chciałem znaleźć jakiś fajny projekt, w którym mógłbym się odnaleźć. Więc postanowiliśmy, że rozwiążemy ten problem. Tak? Zaczęliśmy od takich urządzeń, które już posiadały, na które już wgrywało się content.
Używały starego Bluetootha i wysyłały na przykład ten content do aplikacji mobilnej, takiej prostej aplikacji Javowej, tak? Odkryliśmy, że no to jest niewygodne, bo nie sposób zarządzać tym contentem, nie sposób go update'ować i bardzo dużo takich problemów technologicznych się pojawiło, więc zauważyliśmy, że może lepiej to odwrócić, tak? Niech ten content sobie będzie gdzieś tam w chmurze, niech on się pobiera przez API, a niech cała aplikacja tylko rozpoznaje, w którym miejscu jest. Czyli tak naprawdę prosta analogia do GPS-u, tak? Czyli wiemy, że jesteśmy w tej lokalizacji, a co z tym zrobimy? No jest już po stronie aplikacji w telefonie komórkowym, która ewentualnie może zawsze zapytać sobie chmurkę o to, co powinna w tym momencie zrobić. No więc wtedy, mniej więcej gdy już stworzyliśmy ten pierwszy prototyp tego nowego urządzenia, Apple ogłosił profil iBeacon. My używaliśmy jeszcze wcześniej tak naprawdę MAC adresu i siły sygnału do rozpoznawania bliskości do tych urządzeń, ale zobaczyliśmy, że no, świetnie to wygląda z iBeaconem, jest to sensowne i postanowiliśmy go zaadaptować do naszego urządzenia. Oczywiście na początku go zhakowaliśmy, w sensie zrobiliśmy reverse engineering i wrzuciliśmy sobie go po prostu do swojego hardware'u. Oczywiście jak ten projekt powstawał, to widzieliśmy, jak dużo możliwości to daje, że z każdym razem przychodziliśmy do biura i myślimy sobie, o kurczę, możemy zrobić coś nowego, możemy zrobić jakiś inny system, możemy zrobić jakieś inne rozwiązanie, gdzie te beacony będą faktycznie ułatwiały życie. I tak te pomysły się namnażały, ta lista rosła i zdaliśmy sobie sprawę, że faktycznie ta technologia jest tak duża, to jeszcze zanim wtedy to wszystko się stało dosyć, dosyć popularne i odkryte, że trzeba to oddać, trzeba to dać innym firmom na całym świecie najlepiej, żeby użyć ich mocy przerobowej mózgów, żeby tworzyć fajne rozwiązania. Więc otworzyliśmy tak naprawdę przedsprzedaż devkitów z tymi naszymi urządzeniami. Co zabawne, no teraz obudowa wygląda tak, ale wtedy, gdy zaczynaliśmy przedsprzedaż, tak naprawdę jeszcze jej nie mieliśmy. Mieliśmy elektronikę, mieliśmy oczywiście pierwszą wersję, bo tych wersji już przeszło przynajmniej kilka dobrych razy. I na przykład chcieliśmy stworzyć tą obudowę, ale nie wiedzieliśmy tak naprawdę, jaka będzie ta elektronika w niej, jak powinna dokładnie wyglądać, więc zrobiliśmy taki szkic, taki zarys. Zrobiliśmy projekt, miesiąc nam zajęło, co jest tak w sumie chyba sukcesem, zrobienie formy wtryskowej do tej obudowy. Oczywiście w środku była pusta, więc tylko po to, żeby tam można było tego beacona jakoś przykleić, wkleić, żeby się tylko trzymał. Dopiero później, gdy projekt ewoluował, dodawaliśmy, przerabialiśmy tą formę wtryskową, ale dzięki temu byliśmy w stanie uruchomić tego preordera. Czyli tak naprawdę dzięki temu ludzie na całym świecie, deweloperzy, hakerzy, czy tam firmy, które zajmują się tego typu rzeczami innowacyjnymi, mogli już zacząć testować, mogli zacząć się bawić tym, tak?
Bardzo szybko w tej całej naszej zabawie odkryliśmy, że hardware jest fajny i daje dużo możliwości, ale tak naprawdę bez softu tutaj niewiele zdziałamy, tak? No bo tymi beaconami trzeba jakoś zarządzać, trzeba jakieś trzymać kopie zapasowe tego, co tam się dzieje, trzeba umożliwić to dostęp do tego przez API, tak, żeby integracja była prosta i przyjemna dla dużych firm, i małych firm, i hakerów. Tak więc no, tego wszystkiego się nawarstwiało i ten produkt rósł. Poproszę następny slajd. Tak więc no, finalnie oczywiście udało się osiągnąć coś takiego, co pozwala na nie tylko nie wiem, tam powiedzmy szczelność tej elektroniki, że ona już się na przykład nie zmoczy, czy nie zawilgnie, a dodatkowo przede wszystkim łatwą wymianę baterii i tego typu elementy, które faktycznie przydają się w praktyce, tak? Oczywiście do tego momentu trzeba sobie iterować, trzeba cały czas testować. Używaliśmy bardzo dużo druku 3D, praktycznie cały czas. Teraz z nowymi produktami, które mają wychodzić również. Tak więc no, wszystkich zachęcam, bo to jest naprawdę fajna sprawa. W dzisiejszych czasach możliwości hardware'owe są po prostu niesamowite. Naprawdę możemy tak dużo zdziałać. Wystarczy pomysł, wystarczy trochę zaparcia i jakichś sensownych ludzi wokół siebie i można naprawdę bardzo dużo zrobić. Efekt jest widoczny praktycznie natychmiast. Pracowaliśmy przez rok, sprzedawaliśmy przez kilka miesięcy i poproszę następny slajd. A to mi się troszkę pomyliło, ale dobra. To jest właśnie software, tak? Czyli cały ten backstage, który gdzieś tam sobie działa i pozwala na pracę tego wszystkiego. Bardzo ważna część hardware'u w dzisiejszych czasach, tak? Czyli na przykład tail bez software'u, no nie działałby, tak? Nie dawałby za wiele, tak? Drukarki 3D bez software'u, no tak samo, no bezużyteczne. Zwłaszcza no, w aktualnej wersji softu, jaki jest dostępny na rynku, no to praktycznie można powiedzieć, że są dosyć ciężkie w użytkowaniu, tak? Jeśli nie jest w temacie. Poproszę następny slajd. No właśnie, te parę miesięcy pracy, później parę miesięcy sprzedaży dały efekt. Efekt, który tak naprawdę przerósł nasze oczekiwania, bo nikt z nas się nie spodziewał, że nasza technologia zostanie tak szeroko zastosowana i to na całym świecie, bo gdy się patrzy na listę klientów codziennie i się widzi egzotyczne kraje, których tak naprawdę nie jest w stanie się pokazać na mapie, to człowieka troszeczkę to zaskakuje. W tej chwili tak wygląda liczba naszych klientów, koncentracja ich na całym świecie. I to zaledwie w parę miesięcy, więc tak naprawdę trzeba zacząć. Jeśli chcecie coś zrobić z hardwarem, jeśli chcecie zmienić coś albo stworzyć nowy produkt, to to zróbcie. I naprawdę bardzo szybko świat weryfikuje, czy to jest fajne, czy to będzie użytkowane i bardzo szybko będziecie też mogli zmieniać. Czasami właśnie najważniejsze jest to, żeby zacząć, bo nawet jeżeli nasz produkt to nie jest to, co finalnie stworzymy, To zobaczymy, że bardzo dużo fajnych możliwości się przed nami otwiera. My zaczęliśmy od osób niewidomych, zobaczyliśmy, że faktycznie ten produkt może być użytkowany wszędzie, więc daliśmy go wszystkim i dzięki temu powstają takie rozwiązania, których nie byłbym w stanie nawet wymyślić sam, siedząc po prostu przez rok i wypisując je po kolei, tak? Więc zapraszam Was do tego, róbcie hardware. Jeżeli nie czujecie się na siłach, żeby zaczynać już swój własny projekt, to ja zapraszam wszystkich, którzy są zainteresowani do tego, żeby w jakiś sposób przyjrzeć się temu, co robi nasza firma i dołączyć do nas. Może następny slajd, ostatni. Po prostu zatrudniamy, szukamy talentów w tej chwili, zarówno programistów, jak i elektroników, salesów, ewangelistów, tak każdego, kto chce robić coś fajnego w hardware'ze, w branży mikrolokalizacji, to zapraszam do tego, żeby się przyjrzeć naszej firmie. Dzięki.
Dzięki. Szymon? Na pewno są pytania. Jest z tyłu.
Aż mi zaschło w gardle.
Nie wiem, kto to jest. Aha, Marek.
Cześć Szymon, Marek Ester z tej strony Dakile. Mam takie pytanie odnośnie tego slajdu Traction. Tam taka duża kulka była North America. Możemy wrócić? No nie, dobra, już Patryka kostki są. Nie, nie, spoko. Czy możesz nam powiedzieć, ile to jest sztuk ta duża kulka, największa, która była w North America?
Sztuk to nie jestem w stanie ci w tej chwili powiedzieć.
Pi razy coś.
Na pewno jest to około tysiąca klientów, 1000 firm, które z nami działają w Stanach. Ilościowo to strzeliłbym tak na szybko, że jest to na pewno coś koło, myślę, że 10 tysięcy sztuk. Tak strzelam. No w Stanach na chwilę obecną to jest bardzo, bardzo konkurencyjny rynek. Bardzo dużo jest tam konkurencji, ale na tyle ciekawe, że wszyscy testują, wszyscy testują, wszyscy się z tym bawią. No, pokazuje to mapa świata, tak? Chociaż Europa też jest jakby sobie zsumować, to chyba więcej klientów mamy z Europy niż ze Stanów.
Okej, super. I to mam mikrofon, to jeszcze takie moje ulubione pytanie. Co dzisiaj jest waszym największym wyzwaniem? Jakbyś miał tak popatrzeć na wasze przedsiębiorstwo, waszą organizację, ale też na rynek, który tworzycie i na świat, który się zmienia, to co dzisiaj jest największym wyzwaniem, które stoi przed wami?
No to jest długie i trudne pytanie, bo jest tu wiele warstw, <laughs> które umieściłeś. Dla mnie w tej chwili najważniejsze to jest dostarczanie, czyli tak naprawdę zadbanie o to, żeby wszyscy, którzy chcą, dostali to, czego chcą, tak? Na chwilę obecną nam się to udaje, ale wiem, że za niedługo będzie to wyzwanie nie tylko na skalę, powiedzmy, Polski, produkcji w Polsce, ale też na skalę światową produkcji podczęści, podzespołów, z których składają się nasze urządzenia, tak? I nie mówię tylko o beaconach, bo też dochodzą nowe, które już gdzieś tam mamy w produkcji.
Czyli tak naprawdę skalowalność, nie tylko zespołu, ale skalowalność produkcji i taka światowa dostępność wszelkich podzespołów.
Jeszcze jakieś pytanie?
Dzięki.
Jest jeszcze jedno.
Dzięki, chciałem zapytać, teraz rozumiem, że to jest jeszcze tak, że beacony są nowością, wszyscy się nimi jarają, testują, tak jak powiedziałeś, dużo osób się bawi. Pewnie część osób już zaczyna stosować to faktycznie w biznesie, ale tak sobie wyobrażam, że za rok takich firm jak wy będzie jakby setki, tysiące, będą takie, które w Chinach mają straszne moce przerobowe. I czy to nie jest tak, że za rok wy się możecie zamienić w producentów, wiesz, pendrive'ów? Po prostu w dostawcę takiego mega, jeżeli się nie wyspecjalizujecie, nie będziecie mieli do tego jakiegoś super softu, jakiegoś targetu, tak, to po prostu dostawcy pendrive'ów.
Tak, jest dokładnie tak, jak powiedziałeś. No i sprzedałeś przepis na to wszystko, więc moim zdaniem odpowiedź już jest gotowa, tak? Trzeba się raz, że nie tyle wyspecjalizować, co trzeba stworzyć odpowiednie narzędzia, tak? Bo jeżeli już one są odpowiedniej jakości, to wtedy bardzo trudno jest konkurencji wejść na rynek. Startupy, jeśli chodzi o beacony czy tam mikrolokalizacje, pojawiają się co chwilę, codziennie. Codziennie mamy firmy, które są beacon wannabe i generalnie starają się to robić. Problem jest taki, że przede wszystkim skala. Bardzo ciężko będzie im osiągnąć skalę, w której produkcja będzie opłacalna. Mówię o tej skali setki tysięcy sztuk, tak? Bo wtedy to zaczyna mieć wszystko sens. Wtedy to zaczyna już być na tyle duże, bo w produkcji w hardware'ze każdy, który już wejdzie w hardware, wie, że skala to jest tak naprawdę kluczowa kwestia, bo jeżeli zamawiasz kilka sztuk, to cena będzie zawsze tak zaporowa, że niewiele, nie zrobisz produktu, który może być użytkowany gdzieś tam w dużych, dużych ilościach. Ale bardzo ważną rzeczą tutaj jest właśnie software. Bardzo, bardzo ważną i wysoką barierą do wejścia, ale też cała koncepcja. Ja na przykład wielokrotnie miałem klientów, mówi: Szymon, słuchaj, czemu mam brać twoje beacony za powiedzmy 20 czy 20 parę dolarów za sztukę, skoro ja mogę sobie kupić beacony za 8 dolarów z Chin, tak? Ja wtedy mówię, okej, to kup sobie beacony za dolarki z Chin i zobaczymy się za 2 miesiące. I dokładnie tak jest. Za 2 miesiące przychodzą i mówią, że jednak chcą beacony od nas, bo te z Chin to w ogóle nie działają, bo w ogóle bateria trzyma 3 tygodnie i coś tam jeszcze, i coś tam jeszcze. A już nie mówiąc o tym, że nie mają softu, nie mają całego backstage'a, całego panelu, który może tym wszystkim zarządzać. Także no, takie ryzyko jest zawsze, że wejdzie konkurencja i to się pojawia cały czas. To tylko pokazuje to, że ta branża to jest naprawdę, naprawdę przyszłość i wszyscy o tym myślą w tej chwili.
Jeszcze jakieś pytania? Jest jeszcze jedno pytanie.
Hi, I will say it in English because my Polish is not that good enough.
No worries, carry on.
First of all, congratulations for the presentation. You bring a really hot topic on the table.
Thank you.
And I'm really happy that like Estimo, there's another company coming from Poland on iBeacons. And I really want to know, like, what is your focus in terms of the market? Are you going into the US market, Europe, APAC? Where do you want to focus on? And you can reply in Polish then.
Thank you. Would you understand Polish? Okay. To jest bardzo dobre pytanie. Ciężko o fokus. Ciężko o fokus w momencie, gdy firma, którą się tworzy, gdy produkt, który się tworzy, nagle staje się produktem globalnym. Pierwszego dnia. Czyli uruchomiliśmy przedsprzedaż, jak zobaczyliśmy listę klientów, to po prostu wszyscy się zdziwiliśmy, bo okazuje się nagle, że cały świat zamawia, tak? W tej chwili jak patrzymy na strukturę naszych klientów na całym świecie, no to widzimy mniej więcej miejsca, w których jesteśmy zainteresowani. Ale tak naprawdę na chwilę obecną dla nas takimi rynkami, na których się skupiamy, oczywiście poza Stanami, to jest tutaj zachodnia Europa i Japonia. To są rynki, które mają bardzo dużo do zaoferowania, ale mimo tego, że będziemy się na nich skupiać, to tak naprawdę nie zamykamy się na żadne rynki światowe. Przede wszystkim mamy podejście takie, że skupiamy się na dostarczaniu technologii. To jest nasza misja. Technologii, którą inne firmy mogą użyć, mogą na tej technologii zbudować swoje rozwiązania. I to nas kręci, to nas cieszy, tak? Że widzimy co chwilę nowe, fajniejsze rzeczy budowane w oparciu o to, co robimy i to nas napędza.
Szymon, ja mam jeszcze kilka pytań. <clears throat> Dobra, to jeszcze ja się wstrzymam. To jest ostatnie pytanie z sali.
Tak.
Wiemy, że elementem osiągania sukcesu i przewagi konkurencyjnej jest komplementarność takiego produktu, czyli hardware'u i software'u. Jak w takim razie rozwiązujecie ten problem w kontekście software'u? I to byłoby drugie wyzwanie, które widzę, ponieważ wydaje mi się, że jeśli klient odbiera sam beacon, chciałby móc sobie go dostosować do własnej funkcji, a wiemy, że w tym temacie only sky is the limit, prawda? Więc pytanie, czy dostosowujecie software do jego potrzeb, czy macie system zbudowany z modułów, który pozwala mu zrobić z beaconem czego go.
Mhm, jasne. To zacznę od tego, że podeszliśmy troszeczkę do tematu inaczej. Znaczy nasze beacony, gdy opuszczają fabrykę i są przygotowane do wysyłki do klienta, to one trafiają od razu do clouda. To znaczy tworzymy takie, prawda, odpowiedniki tych beaconów w cloudzie. Tam jest przechowywana cała konfiguracja, wszelkie wszelkie informacje o tym beaconie. I oczywiście jest panel CMS-owy, który umożliwia wrzucanie jakby kontentu na te beacony, a później przez API użytkowanie tego kontentu już ze swoją aplikacją lub na przykład z naszą jakąś tam defaultową do demo i do testów. Ale cała kwestia polega na tym, żeby to robić w odpowiednich poziomach, czyli wysokopoziomowe zarządzanie flotą beaconów, czy tam powiedzmy tym całym assetem, który posiadamy, tym deployem, niezależnie od tego, jaki on jest duży, tak? Bo niektórzy będą mieli 100 beaconów, a inni będą mieli 10 tysięcy. I problem się rodzi taki, jak tym wszystkim zarządzać, jak potworzyć buckety, w których one będą, czy tam venues, miejsca, które są obłożone nimi, później jak udostępnić to przez API, co się stanie, gdy na przykład ktoś nam ukradnie beacona albo przestanie działać, w jaki sposób zrobić klona dokładnego takiego, jaki był. To wszystko, te wszystkie problemy trzeba zażegnać najpierw i stworzyć, tak jak my to stworzyliśmy w naszym systemie, żeby później można było budować na tym po kolei warstwa po warstwie. Oczywiście będąc tak młodą firmą, no nie mamy jeszcze nie wiadomo jakich modułów, gdzie na przykład wykorzystuje się je do konkretnych celów. Właściwie w rynku mikrolokalizacji zrobił się taki trend, gdzie pojawiają się firmy oferujące konkretne rozwiązania software'owe, a później integrują się na przykład z nami, używają naszego hardware'u i naszego całego API i dzięki temu wszyscy są zadowoleni, tak? My staramy się dostarczać technologię, więc staramy się trzymać to bardzo, bardzo, bardzo wysokopoziomowo, gdzie każdy potem już może sam sobie budować swoje klocki, swoje zabawki.
Dobra, Szymon, to ja mam jeszcze też kilka pytań. Pierwsze pytanie jest takie, bo mieliście tam w głowie gdzieś pomysł na beacony, prawda? Czy mieliście już konkretne zastosowanie dla tych beaconów, które chcieliście produkować?
Znaczy, no, to pierwsze zastosowanie to były właśnie muzea. Chcieliśmy zrobić
To było wasza docelowa wizja, że kurczę, to będą beacony do muzeów, czy to był jakiś taki trial, MVP?
tak, w ogóle wcześniej tak, w ogóle
Natomiast myśleliście o czymś znacznie większym, że...
wcześniej nazywaliśmy je w ogóle nie beaconami, tylko pingerami, tak sobie to wymyśliliśmy, śmiesznie. I tak naprawdę, no tak jak mówiłem, one najpierw trzymały swój content i wysyłały go do aplikacji. I tak naprawdę pierwsza rzecz, jakiej testowaliśmy, pierwsza aplikacja, jaka powstała, to była aplikacja, która umożliwiała przede wszystkim właśnie nawigowanie po muzeum. Ona wysyłała audiodeskrypcję, czyli mając aplikację w swoim telefoniku i słuchaweczki, chodziłeś sobie po muzeum i przy kontakcie z tym naszym beaconem, pingerem, dostawałeś ten content w postaci audiodeskrypcji. Czyli osoba niewidoma tak naprawdę mogła no, słuchać sobie to. To oczywiście to było bardzo proste i bardzo takie niezaawansowane na początku, ale właśnie od tego zaczęliśmy i to jakby pokazało, że w pewnym momencie, że ta technologia może bardzo dużo zmienić na świecie, bardzo dużo problemów rozwiązać przede wszystkim, tak? Czyli to nawet nie była do końca mikrolokalizacja, to było wysyłanie kontentu w jakimś konkretnym obszarze.
Czyli faktycznie zaczęliście od takiego bardzo konkretnego Małego use case'u, tak? Myśleliście, że okej, może później będzie coś większego.
Tak, i do teraz właśnie, jako że oczywiście staliśmy się zupełnie inną firmą technologiczną, to wciąż mamy w sercu tą ideę, którą zaczynaliśmy. I na przykład dla muzeów, dla instytucji tego typu oferujemy zupełnie, zupełnie, zupełnie inne ceny, zupełnie inne rzeczy, oczywiście darmowy dostęp do softu i tak dalej. Dlatego, żeby to wspierać, żeby jak najwięcej takich projektów powstawało.
Tutaj jeszcze Bartek wspomniał coś ciekawego, to znaczy, że no Chiny za chwilę będą to produkować za tam, nie wiem, dolara czy za ileś. To ja mam takie pytanie w głowie, kurczę, czy to będzie hardware czy software, tak? Który tak naprawdę będzie rządził światem beaconów, tak?
Tak naprawdę jedno bez drugiego nie będzie istniało. To nie jest pytanie, które wydaje mi się jakoś tam specjalnie wierci się w mojej głowie. Raczej traktowałbym to holistycznie, czyli rozwiązanie, tak? Bo jeżeli tam firma czy jakiś startup chce coś stworzyć, to oni za bardzo no, będą starali się wybierać coś, co jak najmniej kosztuje ich wysiłku, jak najmniej tego hassle, tak? Czyli że mogą faktycznie wziąć coś z półeczki, zastosować w swoim rozwiązaniu i to zrobić. Zawsze to będzie, zawsze będą tanie beacony, zawsze będzie tani soft do beaconów, ale chodzi o to, żeby stworzyć taką ofertę, takie połączenie tego wszystkiego, że nikt nie będzie się zastanawiał dwa razy, tylko po prostu będzie brał to, co się oferuje.
Czyli wierzysz, że to będzie rynek, gdzie będzie wielu producentów, nie będzie to rynek, który zostanie zdominowany przez jedną firmę, tak?
Dokładnie.
Okej. Słuchajcie, to podziękujcie Szymonowi.